9 maja 1945 roku ta data jest podawana przez historyków jako data wyzwolenia obozu koncentracyjnego Stutthof przez Armię Czerwoną. Jaka była rzeczywistość? 9 maja w obozie była niewielka grupa więźniów. Wcześniej przez 2 miesiące czerwonoarmiści stacjonowali kilkanaście kilometrów od obozu i nie kwapili się, by go zająć. Byli niejako świadkami likwidacji obozu w kwietniu i wysadzania krematoriów. Gdy Sowieci wkroczyli do obozu, pozwolili odejść więźniom pozostałym tam jeszcze, dokąd zechcą. Mogli odejść tylko jedyną możliwą drogą do Elbląga. Tam stacjonowała specjalna komórka kontrwywiadu, Smiersz, która wyłapywała więźniów Stutthofu i ich sprawdzała. Szukano także ludzi związanych z polską konspiracją niepodległościową. Niektórzy zostali aresztowani i wysłani na kilkanaście lat do obozów, tym razem sowieckich. Wyzwoleniu towarzyszyła indywidualna grabież, okrutne traktowanie ludności cywilnej, włącznie z gwałtami na kobietach. Na to wszystko dawało zgodę sowieckie dowództwo. Sowieci realizowali też akcję reparacyjną, czyli wywożenie wszystkiego, czego potrzebował Związek Sowiecki do odbudowy po wojnie. A w PRL-u 9 maja uśmiechnięte władze komunistyczne świętowały te, w cudzysłowiu, wyzwolenia, które były prawdziwym dramatem dla wielu polskich rodzin.